Tym razem zrobiliśmy coś nie tylko spektakularnego, lecz również ekstremalnie spontanicznego. Podczas zaskakującej wycieczki do Czech eksplorowaliśmy wielki opuszczony budynek o nazwie Pentagon. Mimo iż było to w dzień, doświadczyliśmy piorunujących emocji, bo budynek był pełen bezdomnych.
Do tego przejdziemy, pomóż nam osiągnąć cel, jakim jest zdobyć sto tysięcy subskrypcji do końca dwa tysiące dwudziestego.
Ktoś tu jest. Ktoś tu jest. Ej, co my robimy teraz? Postanowiliśmy wrócić tam w nocy, co było naprawdę mroczne.
Gdzie? Gdzie, jak tam się świeci? Słyszałeś, jak się darła się. Ej, słyszysz, powiedziała, tam są Polaczki, tam są Polaczki. Te, Szymon, stój! No, słyszałem, u góry czy na dole? Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spokojnie, ej!
Nagrodą za odwagę był niesamowity widok na szczycie ogromnego biurowca. Czy to była jedna z najbardziej ryzykownych wypraw? Sam oceń w komentarzu. Wow. Siemano.
Siemano!
Już jesteś gotowy na tą eksplorację?
Oczywiście.
Justyna, czy, czy jesteś gotowa, żeby zeksplorować to, cokolwiek to jest?
A.
Czeski budynek. Wow. Dobra, wchodzimy po tym czymś. E, to są jakieś półki. Ała! Dobra, wbijajcie. Lecimy z tym. Dobra. Okej, dzięki, dzięki. Już lecą pierwsze polubienia. Tapujemy, tapujemy. Pierwszy cel. Niech będzie tysiąc polubień. E, I tu sobie weszliśmy. Tu wygląda, jakby była tu jakaś portiernia. E, wszystko tutaj zrujnowane. Tu jest jakaś zamknięte kraty i jest mnóstwo szkła pod nogami. Ale idziemy, idziemy tutaj. To jest zamknięte. Tu się da zejść. Janusz, co ty z tym patykiem robisz? <laughs> Okej. Schodzimy tu. Najpierw sprawdzimy sobie dół. Eee, wysłałam ci różę. Dziękuję. Wow, to jest zejście do piwnicy. Oj, o, do piekła. Ale tam nie będziemy szli na razie, bo nie będzie zasięgu. Zwiedzimy górę najpierw. Okej? To idziemy sobie tędy. Mordeczki, jak ktoś jest nowy, to obserwujcie. Wbiliśmy dzisiaj pięćdziesiąt tysięcy obserwujących, e, Boże, obserwatorów, <laughs> tak to widzów. E, więc obserwujcie, bo jak nie zaobserwujecie, to możemy się już więcej nie zobaczyć. Wow, ale to będzie wysokie i widok u góry będzie spektakularny. I ja się... Co?
To są.
To? Ja myślę, że to, to właśnie trzyma sufit, żeby nam nie spadł na łeb. E, I my jesteśmy tutaj tak blisko głównej drogi. E, tutaj.
Ale spoko. E, tak wygląda jakby parter. Widzicie, tu była kiedyś taka ładna marmurowa podłoga, ale dalej nie wiem, co to było. Macie jakiś pomysł, co to mogło być?
Myślałam, że to była pewnie jakaś fabryka, ale to bardzo wygląda na jakieś...
Biurowiec? Tutaj się jeszcze da iść w dół. E, Justyna, może dasz mi latarkę, bo ja będę tu świecił, żeby trochę widzowie lepiej widzieli.
Na ile jest widzów?
E, dwieście pięćdziesiąt osób.
Siemano!
<laughs> Siemaneczko!
O!
Patrzcie, to są czeskie graffiti. Kokoti, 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 cokolwiek to znaczy. E, może kłopoty? Może to to znaczy? Jesteś w Polsce? Nie, właśnie dojechaliśmy do Czech. Jesteśmy w Ostrawie.
To był spontan, serio.
Na... Spontan totalny.
Trzecia godzina, jedziemy.
<laughs> Trzecia godzina, jedziemy.
Do pierwsze czy na samą górę?
E, myślę, że sprawdzimy tu najpierw. O, a może to była przy, jakaś przychodnia?
Przychodnia! Nie, bo to jest od nich? Aha, bo to jest po czesku i tak, to nie.
Od niej? E, jest w Czechach, no w Czechach jest. <laughs> Tu jakiś po... Co? O kurde. Ja myślę, że tam ktoś może mieszkać.
Nie, nie chodźcie.
Ej!
Korytarz.
Tam, tam jest normalnie... Jakieś poduszki tam są.
Nie idziemy tam.
Ej, Janek, weź gaz, weź gaz wyciągnij z mojej kieszeni.
Ej, ten, ko-
Ty będziesz...
ten korytarz się nie kończy.
Jest tu, w spodniach jest, stary.
Ej, nie idziemy tam.
No, tam może nie wchodźmy.
No.
Czy wchodzimy?
Nie, przestań.
Ej, to tak troszkę, Janek, odsuń tam, zobaczymy tylko, co tam może być.
Tak, idziemy.
Weź tak troszkę. Cześć, cześć, Wioletta. Jest tam coś? <gasps>
Ej, nie wchodź tam. Dobra.
Nie śpi ktoś.
Tu się w ogóle świeci. Ej, tam się świeci światło.
Tak, tam.
Zielony?
Ej, nie, zostawmy to. Chodźmy wyżej. Tu kurde, mam nadzieję, że nie zaatakują nas zaraz. Janek, ty bądź gotowy z tym gazem. O, zobacz sobie, jak się tego używa w ogóle.
Czerwone naciskasz, chyba.
Ej, ja się teraz trochę boję. Zobacz sobie, jak się tego używa w ogóle.
Czerwone naciskasz, chyba.
Ej, ja się teraz trochę boję. Weź to, potrzymaj chwilę, bo muszę sobie spodnie zapiąć, bo mi spadają. Weź to, Janek.
Ej, mi się wydaje, że ktoś tam był.
Mi też się tak wydaje. Ale,
Siemano.
Ktoś tam spał po prostu.
ale może nie będą nas...
Sorry, ty dawaj, wejdź tam.
Ej, to jest gorzej, jak są ćpuny jakieś.
Nie, nie. No właśnie, gdzie nas zaprowadziłeś?
Nie wiem, no do, pierwszego, do pierwszego urbexu. Janek, ale...
Jakie to jest długie.
Siemano.
Tam, tam też takie było.
Ale tym patykiem ty nikogo nie odstraszysz, stary.
Weź szkło.
Dobra, daj. Ej.
Patrz, jakie to jest długie.
To się nie kłóci.
Siema, pozdrawiam. Możliwe, że ten szpital psychiatryczny? A ja nie wiem, czy to szpital psychiatryczny, ale tam na pewno widzieliście, tam ktoś, kurde, <gasps> chyba spał.
Patrz, jakie grafiki.
E, tu jest takie graffiti. Widzicie? E, to w Czechach. Siemka, witam Kapi, ale ty wcześniej jesteś na nogach. Wow. E, mamy dwa koła polubień. Tapujemy, kochani, tapujemy. dziesięć tysięcy nasz cel. Jesteśmy w budynku.
Ej, ale...
Prawdopodobnie piętro pod nami tam są jacyś ludzie. Jacyś, kurde, Czesi. Mam nadzieję, że to bezdomni tylko, a nie...
Takie worki budowlane.
Właśnie, tyle worków w ogóle, co to?
Nie, to jest ta, taka... Jezus, wełna, nie wełna.
A, no, no, no.
Co się daje na budynek, ocieplanie.
Ocieplająca.
Tak.
No, no, no.
Dokładnie. My jesteśmy... Pozdrawiam Patrycję. Nie wiem, co to jest. My nie wiemy, co to jest. To jest wielkie i... I kurde, yy, jesteśmy w Czechach ogólnie. W Ostrawie. I wiecie, my nawet nie planowaliśmy tu wejść. Po prostu to jest pierwsze lepsze miejsce. Janusz, miej rękę gotowy bądź do użycia tego, bo, bo ja się, kurde, nie czuję pewnie.
Ej, to chyba był jakiś film, nie?
O, patrzcie, jakieś energetyki Go Kitty. Tutaj ruina. Tu jakieś półeczki. Łazienka tu była. No, tu była łazienka. Pozdrawiam Wiktorię, siema. Mordki, jak kto nie obserwuje, obserwujcie, bo jest nas pięćdziesiąt tysięcy już. Rodzina, robimy szalone rzeczy. Obserwujcie, obserwujcie. I lecimy dalej tutaj. Dzięki, Kapi, ale ty szalejesz z różyczkami dzisiaj. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. Może to szpital? Może. Co?
Patrz, jaka co, co... Aha, tam jest jakaś wnęka. Komin to jest.
Komin? Chyba tak. No to wygląda trochę jak szpital. A przedtem widzieliśmy dwanaście koła polubień. Kochani, dobra, tapujemy, tapujemy dalej. I znowu te worki budowlane. Co one mogą znaczyć? Nie mam pojęcia, ale jest szkło wszędzie. E, tu jest jakieś graffiti, scary.
Tu jest wyjść. Patrz, jak patrzysz na te drzwi.
Jakie drzwi? Jakie drzwi?
A nie, ktoś napisał. O, latarką. O, exit? To jest napisane, czy...
Exit.
Tak?
Co? Co się stało?
Scary chyba tu chcieli. A scar to jest po angielsku blizna.
No właśnie.
To może to jest faktycznie jakiś szpital, Ale aż taki...
Tu jakieś kable spadają. E, pozdrawiam Julkę.